Jak zrobić dwa razy więcej świeżego soku niż zwykle? Jak zamienić za duży t-shirt w torbę plażową bez szycia? Pokażemy Ci te i inne świetne letnie lifehacki w tym filmiku. Chcesz się schłodzić? Zazwyczaj musisz czekać przynajmniej dziesięć minut, aż napój się schłodzi. Ten lifehack pokaże Ci, jak schłodzić najświeższy napój w mniej niż trzy minuty. Zanurz szklankę w wodzie. Możesz wypłukać ją pod kranem. Włóż ją do zamrażarki na trzy minuty. Wyjmij szklankę z zamrażarki. Wow! Jest zimna jak lód. Wlej wodę, sok albo inny napój. I zobacz, jak tworzy się magia. Chłód szklanki przenosi się na napój i szklanka robi się przezroczysta, schładzając twój napój. Zamiast czekania przez dziesięć piętnaście minut, twój napój chłodzi się w trzy. Pamiętaj, żeby nie wlewać gorących napojów do zamarzniętej szklanki, bo może pęknąć. Lubisz truskawki? Pokażemy Ci zdrowy sposób na to, jak je jeść w upalne dni. Zrobimy naturalne lody truskawkowe. Zaczynamy! Weź długopis. Rozkręć go. Przełóż go przez truskawkę. Usuń liście i biały środek. Pokrój owoce w plasterki. Przełóż je do miski i posyp je cukrem, według uznania. Jeśli truskawki są kwaśne, dosyp więcej cukru. Zmiażdż je widelcem. Weź tłustą, kwaśną śmietanę. Dodaj około połowy ilości truskawek, które masz. Wymieszaj łyżką. Jeśli chcesz, możesz użyć blendera. Włóż plasterek truskawki na dno plastikowego kubka. To fajny sposób, jeśli nie masz foremek do lodów. Wlej kremową masę do środka. Zakryj folią. Ostrożnie przełóż patyczek do lodów przez folię. Ustaw go na prosto. Włóż do zamrażarki na dwie godziny. Zanurz kubek w gorącej wodzie na kilka sekund. Pomoże kubkowi się odkleić. Odwiń folię. Wyciągnij lód z kubka. Mmm, pycha! Nie ma w nim żadnych barwników ani sztucznych dodatków. I oleju palmowego. Lody są łatwe do zrobienia, zdrowe i pyszne. Uwielbiamy świeże soki z cytrusów. A ty? Podzielimy się z tobą sekretem na to, jak zrobić podwójną ilość soków w porównaniu do tej, co zwykle. No dalej, sprawdźmy to. Zalej cytrynę i pomarańcze wrzątkiem. Zostaw je w wodzie na jakiś czas i wyciągnij.
Włóż je na noc do zamrażarki. Wyciągnij zamrożone owoce. Uuu, naprawdę są zimne. Znów zalej je wrzątkiem. Teraz możesz wycisnąć dużą ilość soku. Poczęstuj przyjaciół świeżym napojem. Wystarczy soku dla wszystkich. Użądliła cię osa albo pszczoła? Użyj cukierka, żeby uśmierzyć ból. Weź jakikolwiek cukierek lub lizak. Odwiń go i polisz. Przyciśnij go do ukąszenia. To idealne, pyszne lekarstwo. Poparzyłaś się na słońcu? Nie ma sprawy. Ten naturalny truskawkowy krem pomoże ci uśmierzyć ból i nawilżyć skórę. Możesz powtórzyć prawie wszystkie te same kroki, które robiłaś podczas przygotowywania lodów. Zmiażdż pokrojone truskawki widelcem. Nie dodawaj cukru. Przełóż truskawkową miazgę do kwaśnej śmietany i wymieszaj. Tym razem użyj składników w tych samych proporcjach. Wlej masę do silikonowej formy do lodu. Mamy akurat morską. Włóż do zamrażarki na dwie godziny. Użyj kostek, kiedy zastygną. Wyciągnij rybkę. Jak fajnie! Widzimy dokładnie wszystkie szczegóły. Potrzyj nią skórę. Twoje poparzenie od razu schłodzi się i ulży. A zapach jest fantastyczny. To świetny, naturalny sposób na regenerację. Trzymaj je w lodówce i używaj, kiedy trzeba. Torba plażowa z t-shirtu? Dlaczego nie? Uwielbiamy dawać starym rzeczom drugie życie. Potrzebujemy starego, za dużego t-shirtu. Złóż go na pół. Wytniemy linię dekoltu i rękawki. Zaznacz linię cięcia markerem. Zrób to samo przy rękawie. I wytnij je wzdłuż linii. I tyle! To będą rączki torby. Włóż kawałek plastiku w koszulkę. Weź domestos i pędzel. Zanurz pędzel w chlorze i namaluj palmę. To łatwe! Przypomnij sobie palmę z kreskówek. Nie poprzestawaj na jednej palmie, dodaj więcej. Kiedy wyschnie, obrazek będzie jaśniejszy. Tropikalna wyspa jest gotowa. Wyjmij folię. Odetnij dolny szew. Zaznacz linię dziesięć centymetrów od dołu. To będzie wyznacznik dla frędzli, które zrobimy. Wytnij równoległe paski o szerokości około jednego do półtorej centymetra aż do górnej linii. Zwiąż frędzle ze sobą, żeby zrobić dno. Zawiąż podwójne supełki. Rozciągnij paski i puść je, żeby zakręciły się we frędzle. Torba jest gotowa! Zrobiliśmy plażową torbę w stylu boho bez szycia. Wygląda świetnie i zmieści się w niej wiele rzeczy.
Kostki lodu to świetna metoda na ukojenie skóry twarzy w upalne miesiące. Dodaj trochę zielonej pietruszki i otrzymasz świetny tonik dla zdrowej skóry. Redukuje zaczerwienienia i wzmaga regenerację skóry. Pokrój drobno pietruszkę. Przyciśnij ją, żeby wydobyć z niej sok. Włóż listki do formy do kostek lodu. Teraz oliwa z oliwek. Możesz też użyć oleju słonecznikowego. Lepiej użyć oleju typu virgin. Użyj strzykawki, żeby odmierzyć równe proporcje. Dodaj kilka kropli do każdej komórki. Wlej zimną wodę. Zostaw na godzinę. Woda miesza się z sokiem z pietruszki, który promuje piękną i zdrową cerę. Włóż do zamrażarki. Użyj, jak tylko się zamrozi. Pocieraj twarz kostkami dwa razy dziennie, rankiem i przed spaniem. Schładza twarz i koi ją. Twoja skóra absorbuje składniki odżywcze w pietruszce i oliwie, a skóra staje się bardziej rozświetlona. Zgubiłaś gdzieś etui na okulary? Boisz się, że je połamiesz i podrapiesz przez przypadek? Mamy dla Ciebie parę pomysłów na nowe etui. Weź półlitrową plastikową butelkę. Ściągnij etykietkę. Zaznacz rozmiar okularów. Odetnij nadmiar. Idealnie! Teraz będziesz potrzebować kawałka filcu i sznurka. Owiń je wokół butelki. Zaznacz długość sznurka. Odmierz nim potrzebną ilość filcu. Owiń butelkę filcem. Zaznacz potrzebną długość. Odmierz i zaznacz. Zaznacz jeszcze kilka kropek linijką. Zawiń jeden do półtora centymetra od brzegu. Sklej gorącym klejem. Przełóż przez zawinięcie sznurek. Nawlecz duże koraliki na końcach. Zdobią i przymocowują sznurek. Odetnij nadmiar i przypal go. Przyklej materiał do krawędzi butelki. Udekoruj etui ozdobami z filcu. Mamy żółte i różowe paski i serduszka. Przyłóż je do butelki. Przyklej części gorącym klejem i ciesz się tym fajnym etui. Uchroni twoje okulary przed zniszczeniami. Zrób kolejne etui z zamkiem i motywem tropikalnym. Potrzebujemy dwóch małych butelek. Przetnij je na połowy. Zobacz, czy do siebie pasują. Idealnie! Złącz je słonecznym, żółtym zamkiem. Możesz zobaczyć, jak zrobić piórnik w ten sam sposób w naszym filmiku o plastikowych butelkach. Odepnij zamek i przyklej połowę gorącym klejem. Zrób to samo po drugiej stronie. Zobacz, czy działa. Świetnie! Jest ładny i prosty. Do przyozdobienia etui użyjemy papieru piankowego. Weź zielony pisak i narysuj palmy. W tym samym stylu, co na twojej torbie plażowej. Odetnij nadmiar.
Nie trzymaj się konturów. Przyłóż palmy do limonkowo-zielonego tła. Wytnij, zostawiając trochę zieleni wokół brzegów. Złóż pasek papieru piankowego na pół. Wytnij ostre frędzle. Złóż etui. Włóż do środka okulary. Słoneczne, tropikalne etui sprawi, że okulary będą bezpieczne i poprawi Ci humor za każdym razem, kiedy weźmiesz je do ręki. I to by było na tyle z naszych dzisiejszych lifehacków. Teraz już wiesz, jak schłodzić ciało i twarz w upały, czym posmarować poparzoną skórę albo ukąszenie osy i jak zrobić plażowe akcesoria. Zdecyduj sama! Nie zapomnij subskrybować i podziel się filmikiem z przyjaciółmi. Mamy ciekawe lifehacki i pomysły dla każdego. Kliknij też guzik lubię to i ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych filmików. Zajmie Ci to kilka sekund.